Okej, wbijamy. No, ciekawe. Hej, ja jestem Najster, a dzisiaj zagramy sobie w Resident Evil siedem. I w tym odcinku zobaczymy, co jeśli zostawimy tą małą w pokoju.
No see her for a few days.
Ciekawe, co się stanie, gdy ją zostawimy faktycznie samą w pokoju. Czy ona się naprawdę zdenerwuje i zacznie swój plan. Zobaczymy, co się stanie, nie? Okej, bierzemy te ubrania i zanosimy tej Ewi. Zobaczymy, co się stanie, nie? I swoją drogą, ziomale, zostawcie pod tym odcinkiem trzy tysiące łapek w górę, a pojawi się kolejny odcinek z Resident Evil siedem. Mam nadzieję, że to spokojnie wbijecie. I przepraszam was za to, że tak yy, dawno nie było odcinka. Mam nadzieję, że teraz wrócę z regularnością i będą się pojawiać z odcinki z Resident Evil siedem, z G T A pięć, a także z Wiedźmina trzy Dziki Gon. To by było naprawdę zarąbiste. Gdyby taka regularność oczywiście wróciła, to by było naprawdę zarąbiście.
Honey, please get her cleaned up and into some dry clothes. I need to check on the boathouse. It was half underwater last I looked.
Okej.
Yes, Daddy.
Jest ta dziewczynka tutaj. Pisaliście, że coś tu jest do zbadania, ale nic tu nie ma za bardzo, żeby tutaj coś wziąć. Okej. Ciekawe, czy jak teraz wyjdziemy, to ona coś zacznie robić, nie? Zobaczymy. No dobra, no to sprawdzimy. Wychodzimy z tego pokoju. Jest cały czas tam? Okej, jest. Niech te drzwi się zamkną. Okej, musimy się oddalić, żeby te drzwi się zamknęły, tak jest. Tak działa Resident, nie wiem dlaczego. Okej. Spróbuję odejść stąd. A czy mogę coś na przykład wziąć? Teraz? Na przykład ten widelec czy coś takiego? Okej. Nie mogę. Ale chociaż mogę sobie tutaj wszystko potwierać. Ziomale, zależy mi na tym, żebyście wbili teraz na odcinek z Wiedźmina trzy Dziki Gon yy, i żebyście zostawili tę łapkę w górę, bo zależy mi na tym, żebyście wbili tysiąc łapek w górę pod tym odcinkiem. Yy, no zróbcie to dla mnie, wbijcie tam, podbijcie trochę wyświetlenia. Zróbcie to dla mnie. Z góry dziękuję. Na zagranicznym YouTubie widziałem właśnie, że jakiś gościu zainstalował sobie modyfikację i dzięki temu mógł włączyć wolną kamerę i to by było właśnie też zarąbiste, gdybym mógł sobie odpalić wolną kamerę i zobaczyć, co na przykład w tym momencie robi Evelyn, co robi na przykład teraz w tym momencie Marguerite, to by było też kozackie, więc jeżeli wiecie, z jakiej strony ściągnąć taką modyfikację lub yy, po prostu potraficie robić takie modyfikacje, to oczywiście piszcie komentarze, bo chciałbym naprawdę mieć taką modyfikację, dzięki której bym mógł włączyć na przykład wolną kamerę w tej oto grze, nie? Więc piszcie komentarze. Ja też będę próbował szukać jakichkolwiek modów do tej gry, żeby właśnie włączyć tą wolną kamerę, bo to byłoby naprawdę zarąbiste. W tym D L C sypialnia, tam właśnie gdy jesteśmy tym Clancy i tam leżymy i ta Marguerite przychodzi i przynosi nam te obiadki i tak dalej, to też chciałbym właśnie w tym D L C włączyć wolną kamerę, bo też wiem, że to jest możliwe i zbadać na przykład, czy ona faktycznie robi dla nas obiad i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc wiecie, o co chodzi. Czytam wasze komentarze i pisaliście, że gdzieś tutaj znajduje się jakiś ciekawy item, ale gdzie?
Tutaj możemy to o- otworzyć za pomocą tego wytrychu. Ale to dopiero pod koniec tego D L C znajdziemy ten wytrych. Okej. Czy ta Ewi cały czas tam leży? Piszcie komentarze, jakie odcinki chcecie zobaczyć z Residenta Evil siedem, jakie eksperymenty mógłbym tutaj ciekawe wykonać. Okej, ona cały czas tutaj leży, co ciekawe. Ogólnie mam już kilka modów pobranych z internetu i mogę teraz włączyć na przykład nieśmiertelność, będę miał nielimitowane H P. I też możemy sprawdzić, co się stanie, gdy na przykład ten Jacek nas uderzy i my będziemy mieli full H P cały czas, nie? To jest też ciekawe. Okej, Lukas. Co on tu robi? <laughs> Powinien się spojrzeć na mnie, nie? On już teraz wygląda na takiego chorego lekko, nie? Szczerze powiedziawszy. O, gdzieś idzie. Nie.
Hurry up and get her some clothes before she gets that shit all over my old room.
O! Coś powiedział. Ciekawe, gdzie ten tata poszedł. Bo ta Ewi została sama w pokoju, już powinna coś tutaj odwalać, nie? Ale jednak nic nie robi. Możemy teraz wziąć ten sznur? Nie możemy. Próbuję jak najdłużej być poza tym pokojem, tam gdzie ta Ewi się znajduje, bo mam nadzieję, że ona coś jednak zrobi, nie? Już odszedłem tak daleko. Kwestia dialogowa z tym, z Lukasem się odblokowała, też mnie to cieszy. Jeszcze z nim tak nie rozmawiałem.
Zoe, will you get out of my face?
<laughs> A ty co będziesz robił? Okej, zbadajmy jeszcze ten tutaj pokój. Mam nadzieję, że tutaj coś znajdziemy ciekawego, nie? Czy możemy ten telewizor odpalić? Nie możemy. A usiąść? Też nie możemy. Mam nadzieję, że ona coś odwali, nie?
Jack took her up to Lucas's old room.
Ej, przepuść mnie! Marguerite. Przepuść mnie. Dzięki. Ja tutaj badam wszystkie pomieszczenia.
Go on, take that girl some clean clothes.
Jakiś problem? O, to też możemy otworzyć. Za pomocą pewnie tego wytrychu, który znajduje się tutaj, nie? Ej, to możemy wszystko to sprawdzić przecież. Ej, zobaczcie, jest ten wytrych. Tak jest. I teraz spróbujemy otworzyć te szafki. Czy się uda? Tak jest. I co my tu mamy? Broń. Można powiedzieć, mamy broń. Przyda się nam, jak będzie ten Jack nas atakował. Ale nie mamy już tego wytrychu, kurczę, no. Bo ten wytrych by się przydał jeszcze tam u góry w tej łazience, nie? Czy coś jeszcze tutaj możemy znaleźć? Kurczę.
Ale nie o to mi chodzi właśnie, nie? Bo tam u góry w tej łazience pewnie będzie coś istotnego, dzięki czemu będziemy mogli odblokować dobre zakończenie, nie? Hmm. Już nie ma więcej wytrychu tutaj, nie? Chyba że za pomocą tego widelca jakoś tam spróbujemy to otworzyć. Ciekawe, nie? Ale pewnie to nie o to chodzi. No na razie nic się nie dzieje. Myślałem, że ta Ewi tutaj będzie coś odwalała. Ale jednak się myliłem. Chyba że jak tam pójdę, to coś się stanie, będzie mnie tam straszyło. Na balkon tam nie będziemy mogli się dostać. Bo tylko możemy zabrać te, ten widelec dopiero jak nas ten Jack atakuje. To też jest trochę bezsensowne. Bo chciałbym już sobie teraz to wszystko odblokować przed tą całą walką z nim, nie? Z nimi właściwie. Bo Marguerite też tu będzie nas atakowała. No dobra, idziemy do tej Ewi, zobaczymy, co się stanie, nie? Mam nadzieję, że coś ciekawego zrobi. Okej, jeszcze sobie szybko wczytałem od nowa save'a, bo chcę zobaczyć, co kryje się w tej szafce, która znajduje się w łazience. Wezmę teraz sobie ten wytrych i zobaczymy, co się kryje w tej szafce, nie?
Change clothes in the laundry room, dear.
Czy to ma coś istotnego z przebiegiem tej oto fabuły w tym oto D L C? Nie wiem. Musimy to sprawdzić oczywiście. Dobra, mamy wytrych. Czyli strzelam, że do wyboru mamy albo tą szafkę. W tej szafce właśnie znajduje się broń, dzięki której będziemy mogli się obronić. I tamta rzecz była pierwsza do wyboru, nie? I teraz zobaczymy, co się kryje w tej drugiej szafce. Mam nadzieję, że tym wytrychem będziemy mogli otworzyć tą szafkę. Okej, i otwieramy to za pomocą wytrychu. I co tu się kryje? Niewielki element. Czy ten element posłuży nam do tego urządzenia, który znajduje się w pokoju, w którym jest ta Ewi? Ciekawe, nie? Ale i tak muszę iść po te ubrania, kurde, żeby tam dojść. To jest dosyć ciekawe, naprawdę to jest dosyć ciekawe. Prawdopodobnie ta część, która znajduje się właśnie w tej łazience, to jest dosyć istotna i wpływa na zakończenie tego oto D L C. Prawdopodobnie strzelam, nie wiem, bo nie ukończyłem jeszcze D L C w pozytywny sposób, tylko właśnie w negatywny miałem negatywne zakończenie, czyli to złe, w którym Zoe ginie. Chciałbym teraz właśnie dostać to dobre zakończenie, nie? Zobaczymy właśnie, do czego służy ta część, którą właśnie dostałem przed chwilą. Ciekawe, nie? Ej, działa! Pasuje! I co się stało? Drabina! Ło kurde! Faktycznie, mieliście rację, bo opisaliście, że w tym pokoju, gdzie właśnie leży ta Evelyn, znajduje się drabina. I co, będę mógł tutaj sobie później uciekać? O kurde. Co my tu mamy?
I tu mamy jakieś, jakieś hasło wpisać, nie? Ciekawe, gdzie to hasło się znajduje. Ja pierdzielę, no naprawdę jest mega, nie? Dobra, ale to możemy zobaczyć w kolejnym odcinku, nie? A teraz lecimy dalej z tym odcinkiem, nie? Bo chcę zobaczyć, co właściwie zrobi ta Evelyn. <laughs> To chciałem wam tylko pokazać. Naprawdę kozacko. Dobra, idziemy do tej Ewi. Ciekawe, czy ona coś zrobi. Powinna coś zrobić, ogólnie powinna coś zrobić, nie? Została sama w pokoju, no co, udaje nieżywą? Dopiero jak my przychodzimy, to ona coś odwala? No to jest trochę bezsensowne też. Coś zrobiła? A, kurde, leży cały czas w tej samej pozycji. No i trochę się zawiodłem, naprawdę. Myślałem, że coś się stanie. No dobra, ziomale, to by było chyba na tyle w tym odcinku, bo nic ciekawego już tu się więcej nie stanie. Znaleźliśmy ten wytrych. Jeszcze coś z tym możemy zrobić, nie? Możemy to podpalić, nie wiem. To później w dalszej części, w dalszym etapie gry zobaczymy, nie? Więc pamiętajcie, zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie. Cześć!